Dzień dobry najmilsi. Od pewnego czasu obiecuję Wam taki odcinek, w którym skupię się na zadaniach ortograficznych, jakie znalazły się w dotychczasowych arkuszach egzaminacyjnych. No i dzisiaj już jest ten właściwy moment, dlatego też posiłkuję się pokazywanym wcześniej zbiorem zadań z wydawnictwa Draco i tutaj na zielono, jak widzicie, zaznaczyłam sobie te zadania ortograficzne, które się w arkuszach em, zdarzały. I teraz, moi kochani, taka moja refleksja. Zadania są rzeczywiście proste, one się skupiają w dużej mierze na takich najważniejszych zasadach ortograficznych, takich jak pisownia wielkiej i małej litery, em, pisownia U z kreską, pisownia R Z, Ż. Także nie zauważyłam niczego, co by było w jakiś sposób skomplikowane albo odnosiło się do e, wyjątków. Popatrzcie na zadanie pierwsze, a raczej ja Wam je przeczytam. W którym z wyrazów podanych poniżej nie można uzasadnić wymianą U z kreską na O? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No i zaprezentowano nam takie wyrazy jak mój, ale wiadomo, że wymienia się na moje. Dwór wymienia się na dwory. Córka. Hmm. Ja oczywiście jako polonista powiedziałabym, że dawniej mówiono cora, przez takie długie o cora. Ale oczywiście dzisiaj tego już nie robimy. Przywiódł, bo przywiedli albo przywiodę. A zatem tutaj też bym wykluczyła ten wyraz. Pozostaje nam więc córka, no bo dzisiaj już nikt nie mówi cora, prawda, czy cory. Kolejne zadanie, które znalazłam w zbiorze, też jest dosyć proste, kochani. Związane jest z arkuszem dotyczącym pana Tadeusza. To są zadania przykładowe z dwa tysiące dwudziestego roku i taka zasada. W sformułowaniu nieporządek, przypominam, że nieporządek pisany jako jeden wyraz, podkreślony wyraz, a więc nieporządek, został zapisany zgodnie z taką samą zasadą ortograficzną, jaką zastosowano w pisowni wyrazu. A. Niebiosa, B. Niedziela, C. Niedźwiedź, D. Nieprawda. I wszystkie oczywiście jako jeden wyraz. I tu, proszę Państwa, nieporządek to jest taka bardzo ważna zasada ortograficzna, o której czasami zapominają nawet dorośli. Mianowicie nie z rzeczownikami piszemy zawsze łącznie. A zaraz powiecie, no z rzeczownikami. Właśnie, porządek odpowiada na pytanie kto co. Nieporządek, a więc jest to jeden wyraz. Piszemy łącznie. I spośród tych, które tutaj przytoczyłam, faktom odpowiada słowo nieprawda. Bo tutaj mamy prawda, nieprawda, a więc też zapisujemy to łącznie. Kolejne zadanie, moi drodzy, z przykładowego egzaminu z roku dwa tysiące osiemnastego jest już bardzo ciekawe. Mamy dwa rodzaje wyrazu kazać.
W sensie karze. Mamy dwa karze. Karze w znaczeniu kazać i karze w znaczeniu karać. I trzeba właściwe słowa wpisać do rubryczki. Wszyscy z niedowierzaniem słuchali słów wypowiedzianych przez Petroniusza, przekonali, że Neron tym razem, no i powinno być, że każe go zgładzić. Każe go zgładzić. A więc tutaj oczywiście będzie odpowiednia forma przez ży z kropką, bo pochodzi ona od słowa kazać. Neron by rozkazał go zgładzić. Winicjusz z przerażeniem myślał o karze, tutaj już od słowa kara, jaka spotka Petroniusza. A więc karze od słowa kara będzie przez R Z. Proste? Oczywiście, że tak. Następne zadanie, proszę Państwa, jest zadaniem, w którym mamy również uzupełnić zdania wyrazami wierzy przez R Z od słowa wiara i wieży przez ży z kropką, no jako właśnie budowli. Kiedy mały książę wyrusza w podróż, wierzy, zapewne przez R Z od wiara, że znajdzie przyjaciela. Róża była jak księżniczka zamknięta w wieży przez ży z kropką, bo to budowla. Lis długo oswaja małego księcia, ponieważ wierzy przez R Z od wiara, że bohater zrozumie, czym jest odpowiedzialność. I kolejne zadanie. Kolejne zadanie, proszę Państwa, dotyczy interpunkcji. Brzmi ono następująco. Na jednym z blogów pojawił się wpis dotyczący przyjaźni, ale autor wpisu nie zadbał o poprawną interpunkcję. I trzeba zaznaczyć spośród czterech zdań, w którym ta interpunkcja była niepoprawna. Prawdziwa przyjaźń zawsze opiera się, przecinek, na zaufaniu, odpowiedzialności, bezinteresowności. To zdanie A. B. Przyjaźń to motyw, przecinek, który często pojawia się w literaturze polskiej. C. Przyjaciele z lektury Kamieni na szaniec pomagali sobie zawsze, przecinek, gdy byli w trudnej sytuacji. D. Rekonstruktorzy często się zaprzyjaźniają, przecinek, ponieważ mają wiele wspólnych tematów do rozmowy. I proszę Państwa, zdania B, C, D są napisane poprawnie, gdyż przecinki stawia się tam właściwie przed zdaniem, bo to są zdania złożone podrzędnie i przed właśnie tym drugim zdaniem podrzędnym. Natomiast tutaj w pierwszym zdaniu prawdziwa przyjaźń zawsze opiera się przecinek na zaufaniu, no to tutaj ten przecinek jest kompletnie nieuzasadniony, należałoby napisać, że jest to zadanie A. I kolejne.
Trzeba ocenić prawdziwość zdań. Szare szeregi to nazwa własna organizacji, dlatego obydwa wyrazy zapisujemy wielkimi literami. Prawda. Imiona i nazwiska piszemy wielką literą, a pseudonimy małą. To jest oczywiście fałsz. Pseudonimy także zapisujemy wielką literą. Traktujemy to jako rodzaj no, nazwy własnej. Wyjaśnij różnicę w pisowni cząstki nie, znowu nie z różnymi częściami mowy, w wyrazach podkreślonych w zdaniu. Nie istniały, podkreślony wyraz, przyczyny, które pozwalałyby wyjaśnić nieistnienie świata. I te zasady tutaj są bardzo proste. Nie istniały piszemy oddzielnie, dlatego że to jest nie z czasownikiem, a nieistnienie to jest nie z rzeczownikiem. Istnienie odpowiada bowiem na pytanie kto co. W związku z tym piszemy to łącznie z nie, z cząstką nie. To jeszcze raz tę zasadę przypominam. Jakoś tak mam wrażenie, że to jest coś, co się zawsze może przytrafić. Ale jest to uzasadnione, moi drodzy, dlatego że, tak jak mówiłam, nawet czasami jak się idzie ulicą albo wstępuje do urzędu, to um, na różnych ogłoszeniach można zobaczyć, kochani, właśnie błędny zapis nie z rzeczownikami. Podaj inny przymiotnik, którego pisownia przez ż z kropką ilustruje tę samą zasadę ortograficzną, co w słowie odważny. No i zasada odważny, bo odwaga, czyli ż wymienia się na g. I pierwszy przymiotnik, jaki przychodzi mi do głowy, to poważny, bo powaga. No i oczywiście jak najbardziej tutaj byłoby to zaliczone. I ostatnie z zadań, które sobie zaznaczyłam w zbiorze. W którym z wyrazów pisownia R Z jest zgodna z tą samą szczegółową zasadą ortograficzną, co zastosowana w wyrazie przyjemności. Przypominam, że tutaj R Z jest po, po. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Rzadko przez R Z, kojarzy przez R Z, kulturze przez R Z, potrzebę przez R Z. Rzadko, no tutaj nie nadaje nam się ten wyraz, bo zaczyna się od R Z. Kojarzy i kulturze to jest R Z po samogłosce, a potrzeba to jest R Z po t, czyli spółgłosce. I tutaj, proszę Państwa, jest właśnie ta sama zasada. Przyjemności również R Z występuje przez p, y, występuje po p, czyli po takiej właśnie spółgłosce. No i w związku z tym następuje tutaj ubezdźwięcznienie przyjemności i potrzeba, ale to właśnie są wyrazy z tej samej, powiedziałabym, grupy. A więc zaznaczamy odpowiedź D. Zatem, proszę Państwa, jak widzicie, to są te najprostsze zasady ortograficzne. Gdybym była na Waszym miejscu, zdecydowanie powtórzyłabym przecinki. Pamiętajcie, że ja nagrałam o tym co najmniej dwa odcinki na moim kanale, w którym miejscu ten przecinek stawiamy i tak dalej. Natomiast Jeśli chodzi o inne zasady, no to właśnie pisownię R Z i Ż z kropką, wielka mała litera U z kreską, U zwykłe, wymiana U z kreską na O bądź na inne samogłoski. No i rzecz jasna, proszę Państwa, pisownia cząstki nie, łączna i rozdzielna. Jestem pewna, że któreś z zadań podczas arkusza, podczas rozwiązywania arkusza egzaminacyjnego trafi się właśnie takie związane z tymi elementami. Dziękuję już dzisiaj za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek, w którym odniosę się do motywów, jakie możecie znaleźć w konkretnych lekturach. Do zobaczenia.